Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak dodać zdjęcie do kontaktów w telefonie HMD Skyline. Na początku przechodzimy do aplikacji telefonu i przechodzimy do zakładki kontakty. Teraz wybieramy kontakt, na którym chcemy ustawić zdjęcie i naciskamy ołówek w prawym górnym rogu. Teraz wybieramy opcję dodaj zdjęcie i możemy wybrać opcję aparatu, czyli zrobimy zdjęcie w tym momencie, lub opcję z galerii, gdzie będziemy mogli wybrać dany folder i wybrać zdjęcie, jakie będziemy chcieli ustawić. Czekamy, aż plik prześle się do telefonu. Następnie edytujemy go tak, jak chcemy, przycinamy i dajemy na dole wybierz. Teraz w prawym górnym rogu naciskamy zapisz. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć.